Witajcie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku będę wam pokazywał, jak spróbuję się zabezpieczyć, żebym nie miał na swojej hodowli muszek owocówek. Ogólnie muszki owocówki to jest naprawdę... No nie chcielibyście mieć ich na swojej hodowli, a u mnie jest to no, całkiem wielki problem, ponieważ u mojej Caribeny versicolor, samca, Piotruś się nazywa, tych muszek widzę bardzo dużo. I one mogą spowodować, że ten samiec będzie miał nicienie. I jak samiec będzie miał nicienie, to praktycznie cała hodowla będzie do wywalenia, nie? Dlatego ja będę pokazywał wam, jak się będę przed tym zabezpieczał. I będę testował różne sposoby z internetu. I też zapytałem się na grupie Ptaszniki i My, na którą serdecznie was zapraszam. Zapytałem się o sposoby na tej grupie i dostałem kilka odpowiedzi, dlatego polecam tą grupę i będziemy patrzyli i będziemy sprawdzać, co najlepiej działa. Tak zabieram się do robienia pierwszej naszej pułapki. Potrzebna nam jest kartka papieru i jakaś butelka albo słoik, tylko że butelka musi być pusta, poczekajcie. Już jest pusta. Dlatego zaczynamy. No, trzeba najpierw rozciąć, żeby tutaj po prostu nie było, żeby po prostu była większa szyjka, nie? Dobra, mamy. I teraz są dwa obozy. Dobra, palić. <laughs> Są teraz dwa obozy. Mi się wydaje, że ten drugi jest lepszy, ale pierwszy jest taki, że po prostu o tak kładziemy to i do środka dajemy przynętę. Ale moim zdaniem to jest gorsza metoda, z racji na to, że to jest takie większe. I pająk mi biega tutaj. To jest jakiś krzyżak? Co to jest? Nie wiem. Dobra, nie chcę Chyba go dotknąłem przypadkiem i udaję martwego teraz. Pozdro. I ja chyba skorzystam z drugiej metody, którą jest kartka papieru złożona w taki rulonik, ale coś mi się zdaje, że to trzeba będzie tak trochę ją skrócić. Wycięte jak u obcego. Teraz nacinamy sobie na środku i robimy taki dzióbek. Bynajmniej tak słyszałem. To chyba musi być krótsze. Tak to by było spoko w sumie. Dobra, przyda się klej. Nie mam kleja, użyję taśmy izolacyjnej. Dobra, i teraz tak, sprawdzam, gdzie trzeba zrobić. Dobra. Jest zrobiony jak u obcego.
Okej, pułapka jest skończona, jest tam. I mamy teraz 4 lepy na muchy. I myślę, że fajnie by było tutaj przyczepić, bo to jest tylko ten i taśmą to przykryję sobie. O, taka to jest. To są pająki, kędziorka, Pietrek, Gienia, Chromka. Tu jest... Musiałbym sprawdzić na poprzednim filmie, jak ją nazwałem. <laughs> I ogólnie zrobimy sobie taką serię, co działa najlepiej. Będę testował różne lifehacki i po prostu powiem wam, co jest najlepsze na muszki. Dlatego teraz zawieszamy lepy. Dobra, pierwszy powieszony. Nie zwracajcie uwagi na syf, który tam będzie widać. Dobra, drugi powieszony. Stwierdzam, że tam nie ma sensu, bo terrariów tam żadnych nie ma blisko. I ogólnie możliwe, że będzie film ze składania, bo tutaj w planach jest regał. Zobacz, tutaj mam kontakt. Nie zwracajcie uwagi na to pudło. I na tego miśka, bo nie mam gdzie go położyć. Tutaj... Boże, te plakaty, nie wiem. Ja je muszę zerwać w końcu, nie? Tragedia jest z nimi. Tutaj będzie regał i tutaj podłączę kabel termoprzewodzący. Co ja gadam? Jaki termoprzewodzący? Będzie szedł kabel chłodzą. Po prostu będzie ten kabel do ogrzewania, nie wiecie, o co chodzi. No. I możecie się przygotować, bo jest możliwość, że jadę na giełdę terrarystyczną Zooexotyka w Warszawie. I możliwe, że będzie relacja wraz z Tomkiem. Dlatego śledźcie kanał. A to było na tyle w tym odcinku. Za tydzień będziemy robili nową pułapkę i sprawdzimy, jak te działają. Bardziej jak tamta pułapka działa, bo te lepy no muszą działać. I zobaczcie, jest tu i nasz rozrabiaka. Dlatego to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się do następnego odcinka. No i cześć!